Dzień dobry. Przedmiotem naszej dzisiejszej lekcji będzie problematyka nieboskiej komedii Zygmunta Krasińskiego. Sądzę, że można ją przedstawić w postaci czterech następujących zagadnień. Pierwsze to krytyka poezji romantycznej, drugie krytyka rewolucji, trzecie spór słowny pomiędzy przeciwnikami politycznymi, czyli arystokratą i rewolucjonistą w tym przypadku, i ostatnie to cechy hrabiego Henryka jako bohatera romantycznego typu bajronicznego. Zacznę od wpływu poezji romantycznej na życie poety. Jest ona przedstawiona, mam na myśli poezję romantyczną, w postaci owej niezwykłej dziewicy. Początkowo uwodzi swoim niezwykłym urokiem, wyciąga męża z łoża małżeńskiego, z sypialni i zabiera do jakiejś innej krainy. Potem okazuje się, że jest przerażającym demonem. Tak wygląda wpływ poezji na życie poety. Odrywa od rzeczywistości, od szarej, zwykłej, nieciekawej rzeczywistości, obiecując inną krainę, a później niszczy. Sprawia, że poeta staje się egocentrycznym samolubem, że nie potrafi budować relacji z najbliższymi, że ucieka w jakąś inną krainę, zapomina o tej rzeczywistości, która go otacza. Poezja romantyczna ma zatem destrukcyjny wpływ na poetę. Przejdźmy do krytyki rewolucji. Jest ona przedstawiona jako siła wyłącznie niszcząca. Rewolucjoniści nie mają pomysłu na nową rzeczywistość, oni niczego nie budują, chcą zniszczyć. Jest to forma odwetu. Jest to zemsta na tych, którzy posiadali więcej i żyli lepiej. Oni pragną walczyć, pragną krwi, zemsty, jest to przerażający, nieetyczny motłoch. I takie słowa wypowiada hrabia Henryk do Pankracego, ale i on ma swoje racje. Pankracy zarzuca arystokracji hipokryzję. Uważa, że to jest warstwa społeczna, która od wieków żyje w hipokryzji, udaje, iż ich życie jest zgodne z zasadami honoru. Tak naprawdę często postępują oni w sposób krzywdzący tych uboższych. Są egoistyczni, hedonistyczni, są często zepsuci. Takie zarzuty przedstawia Pankracy hrabiemu Henrykowi. Przejdźmy do samego hrabiego Henryka, który jest bohaterem romantycznym typu bajronicznego, a więc jest to osoba działająca, często kontrowersyjna. On działa, on walczy, będąc przywódcą owej malutkiej grupy arystokratów, którzy nie potrafią się bronić. On walczy dzielnie do końca i wie, że zginie, że poniesie porażkę, ale chodzi mu tylko o to, żeby zrobić wszystko, co w jego mocy. Wtedy może umrzeć spokojnie. Jest to zatem bohater aktywny, działający i kontrowersyjny. Ma ten rys ponurego człowieka, który jednak zabija, co prawda w imię słusznych ideałów, ale zabija. Przypomnijmy, mówiłam o destrukcyjnym wpływie poezji romantycznej na poetę. Przedstawiłam cechy rewolucji oraz racje dwóch przeciwników politycznych i na końcu omówiłam cechy bohatera romantycznego typu bajronicznego na przykładzie hrabiego Henryka. Dziękuję, tyle na dzisiaj, do zobaczenia.